Witam Was, zapraszam do rozkładu o miłości, o relacjach, związkach, o czym nie wiesz, co jest przed Tobą ukryte, czego nie jesteś świadom, o czym nie wiesz. W związku z daną sytuacją, w jakiej się znajdujesz, w związku z może z jakimś konkretnym człowiekiem, po prostu. I to jest taka informacja od Wszechświata dla Ciebie na ten czas, która ma Ci to powiedzieć, wskazać ten kierunek, opowiedzieć jakiejś energii, tak dla Twojego dobra, żebyś mógł odnaleźć się w tym, czym się znajdujesz, ułatwić sobie coś, poczuć się lepiej. Więc o czym nie wiesz? Od tej grupy zaczynam. Ale Cię kocha człowiek. Bardzo pragnie Ciebie człowiek. Zmysłowość, pasja. Ciągle o Tobie myśli. Nie może przestać o Tobie myśleć. On marzy o Tobie. Jesteś czyimś pragnieniem, westchnieniem. Niesamowite to jest, bardzo energetyczne. I to, co się zadziewa, masz to wiedzieć. Ta sytuacja, ta osoba na Twojej drodze, to nie jest takie po prostu coś. To jest bardzo ważna znajomość, ważna relacja, ważny moment w życiu waszym, obojga was, po to, aby doświadczyć miłości, aby poznać, co to namiętność, co to pasja, co to, nie wiem, jakieś dotknąć jakiegoś obłędu, aby móc wzajemnie poczuć to, zrozumieć, że chce zmiany w życiu. Jakby możecie być dla siebie jakimś bodźcem, zapłonem prowadzącym was ku zmianie w życiu. Jest miłość, miłość, która wyzwala, miłość, która rozpala, która otwiera człowieka, przygotowuje go na nowe, dodaje mu odwagi. Tutaj ten człowiek jest tobą zafascynowany, on jest w ciebie wpatrzony, on jest tobą zauroczony. On cię pożąda, on cię pragnie, on cię kocha, ten ktoś. I nawet jeśli wydawałoby ci się, że, no może nie wydawało, tylko że jest tu jakiś trudny w dialogu, tak w relacji z tobą, ale to zwróć uwagę na inne rzeczy też, które są wokoło, bo tak naprawdę z jakiegoś powodu on ci nie mówi o tych uczuciach, nie mówi ci, że ty jesteś taką jego, takim wielkim pragnieniem. Tak jakby on miał świra na twoim punkcie, on po prostu chciałby tak bardzo ciebie mieć. Jesteś wszystkim, jesteś, nie wiem, po prostu wisienką na torcie, którą by połknął, zjadłby. Ty jesteś taką topową tutaj marką i on, no dla niego jesteś czymś upragnionym, wymarzonym i ten ktoś ma dla ciebie całe morze miłości, całe morze uczuć. Chciałby od ciebie otrzymać jakieś też słowo, deklarację, zobowiązanie. Chciałby również do ciebie przyjść z czymś takim, zaoferować ci, zaproponować ci. On może nieśmiało, teraz słuchajcie, uwaga, bo ktoś się może na was przyczajać, taki naprawdę zakochany w tobie człowiek i on nie ma odwagi ci tego powiedzieć, bo się boi, że narobi ci bałaganu w życiu, bo się obawia, że sobie narobi bałaganu, ale gdybyś ty dała znak, gdybyś ty wykonała jakiś taki ruch ręką, żeby jemu pomóc, coś ośmielić go, to może by się on odważył. Jemu jest bardzo niezręcznie w tej sytuacji. Jest serducho jego, jest twoje, jest tobą wypełnione i zaufaj, że to wszystko, co was tutaj spotyka, to jest po coś, to jest z jakiegoś powodu. Nie jesteście w tym sami. Tu jest taki patronat anielski nad tą grupą, takie dowodzenie tego wszechświata, tak silna energia połączenia z górą, tak jakby możesz czuć się czasem samotna, czy jakoś niekomfortowo w tym wszystkim. Nigdy nie jesteś sama, przenigdy. Zawsze są z tobą aniołeczki, opiekują się tobą bardzo i jeszcze ta osoba, ona blisko jest ciebie, chociaż może ci się chwilami wydawać inaczej, że to okiem będzie tak wyglądało, ale to jest człowiek, który jest w tobie zatopiony. Więc to jest bardzo ważne dla tej grupy, bo tu jest taka relacja głęboka i ona nie jest tak o tak hop siup, nie po to się pojawiliście w swoim życiu, macie ważne zadanie ze sobą, przed sobą. To było głębokie bardzo. Dobrze, dwójeczka. O czym nie wiesz? Ktoś ma poważny dylemat w związku z tobą, nie wie, jak to wszystko zrobić. Z jednej strony ten człowiek, on chciałby z tobą, nie wiem, zakończyć relację, znajomość, związek, to co jest pomiędzy wami, a z drugiej strony nie. I nie umie sobie z tym poradzić. Bardzo silna informacja o jakichś energiach trzecich, gdzieś, gdzie jest mocno skomplikowana sytuacja, dlatego ten ktoś jest taki pogubiony, taki bezradny, tak się czuje w tym fajtłapowato, taki może, wiesz, czasem to może ci się wydawać, że on jest taki rozlazły i że nie robi czegoś, że się zachowuje tak nie tak, jak ty oczekujesz, że on nie ma jakiegoś wigoru, że on jakby nie miał jaj. Wiesz, taka jesteś czasem może na niego poddenerwowana.
No ale cóż, no człowiek dobry jest, chce dobrze z tobą, nie umie się człowiek od ciebie uwolnić, chociaż może mu rozum mówić, albo sytuacja, albo ty, że koniec, że nie można tak, tak nie może być, dokonaj wyboru, zrób jakiś ruch, wykonaj jakieś zadanie, idźże na akcję, ale nie, on tutaj gubi się w tym wszystkim, skrywa w sobie to zagubienie, jest przerażony, przestraszony, boi się zmiany, boi się tego wyzwania, nie mówi ci o swoich emocjach, o tym swoim lęku, o tym, co się w nim zadziewa. Jest taki jakiś tak przywiązany do ciebie. W ogóle to jest w jakiejś sytuacji, znajduje się, w której jest mu źle, jest niewygodnie mu, w której dużo wysiłku, cała ta sytuacja z takim napięciem, tak go dużo kosztuje, on jest taki też jakby trochę dociążony i taki zmęczony, i taki obolały, ale co, ale się poświęca. To jest taka natura człowieka, który o tak się będzie poświęcał, będzie oddawał siebie, podkładał siebie dla dobra innych, żeby jakoś to otoczenie funkcjonowało, żeby było zadowolone. On nie myśli tutaj tylko o sobie, tak jakby on w ogóle wyłącza też momentami to myślenie o sobie całkowicie. Będzie myślał o tobie, będzie myślał o innych ludziach, o rodzinie, w tym wszystkim, żeby zadowolić wszystkich, tylko tak nie siebie. Mocno skryty, wiele nie mówi, nie wiesz naprawdę wiele, co on czuje, co tam w nim siedzi. Jest bardzo wrażliwy, bardzo emocjonalny, zamknięty z tym wszystkim totalnie w sobie i borykający się wręcz z tym, jak się zachować w tej sytuacji, co powinienem zrobić, i strach i lęk przed podjęciem jakiegoś działania, przed wykonaniem jakiegoś ryzykownego ruchu, tak jakby on wiedział, czuł, że to nad nim wisi, że powinien coś zrobić, że to wszystko się na to zanosi i tak dalej. Ale ten lęk i obawa, jest jakaś trwoga, jest jakieś zobowiązanie, jest jakieś przykucie go. Też jeszcze może być tak, że ludzie, jakiś człowiek go tam gdzieś zatrzymuje, wiesz, tak się z nim obchodzi w ten sposób, tak jakby trochę nim czy sterował, czy poprzez jakąś sytuację go zatrzymuje, różnie może być, ale on nie czuje się swobodnie, on nie jest swobodny w tym wszystkim, jest pogubiony i taki nieborak trochę, tak jakby potrzebował większej odwagi, wsparcia, bodźca, no nie wiem, jakby mu brakowało tutaj skrzydeł, jemu ktoś te skrzydła podcina, ktoś go trzyma, nie pozwala mu, aby się właśnie wyprostowały, żeby on mógł lecieć. Jak on tutaj marzy o tym takim rozwinięciu skrzydeł, o uwolnieniu się, poczuciu wolności, ten wiatr, żeby go tak owiewał, tak żeby poczuł się swobodnie, on się tak wyrywa, a jest energia taka zatrzymująca, taka nie, nie, no nie, leć, nie leć. I tak w człowieku, wiesz, takie szargane takie emocje, tu źle, tu szkoda, tu nie wiadomo jak. Bardzo trudna gra, dosłownie takie balansowanie na krawędzi, więc zwróć uwagę, w jakiej ten ktoś jest sytuacji, bo być może go oceniasz, może się denerwujesz na niego, może coś głęboko przeżywasz, ale ty wiesz, jaki on ma w sobie ciężar, jak on tutaj nie może sobie z tym poradzić, jak jemu jest ciężko. Dobry człowiek, ale nie umie sobie poradzić z tym. No wiesz, emocjonalnie wrażliwy, no ma serce, dobry człowiek, więc to nie jest skała. To masz wiedzieć, że on nie umie sobie z tym wszystkim poukładać tego. Dobrze. <clears throat> Trzecia grupa. Ale się ktoś na ciebie sadzi, jak poluje na ciebie, uważaj trochę, tu jakiś taki jest, taki jakiś czarnoksiężnik jakby był i tak patrzy na nią, a tu taka ofiara, taka owieczka, ona taka ładna, taka milutka, taka mądra, taka poukładana, taka pracowita, sumienna, wszystko, o, jaka tutaj kandydatka jest na partnerkę. Ktoś tak wlepia w ciebie oczy, myśli. Tu jest jakieś takie, wiesz co, to trochę jest takie nie do końca zdrowe, tak jakby ktoś sobie nie mógł poradzić z sytuacją z tobą. On jest w ogóle w innym świecie, on jest w jakimś takim świecie ciemniejszym, tajemniczym, w jakimś takim czarownym. Twój świat to jest jasny, przejrzysty, poukładany, jest taki schemat wszystkiego, ty jesteś taka poukładana, ty jesteś taka kwitnąca, jesteś gotowa do nowego początku. Jakbyś nie wiedziała dla tej grupy, to jest przed tobą nowy początek, nowa droga, szansa na stabilność, szansa na zbudowanie relacji, partnerstwa, czegoś takiego solidnego, trwałego, pięknego. Ale to jest ta szansa oczywiście. Ty jesteś sama, ty się pokazujesz takiej bardzo zaradnej, singlowskiej, powiem, nie samotnej, bo tu nie czuć, żeby ta kobieta była nieszczęśliwa, samotna. W takim jakimś singlowaniu jest ona, ale dobrze i ona sobie z tym wszystkim radzi, i ona sobie tutaj będzie szła, dobre rzeczy są przed tobą, nie masz się w ogóle czym martwić, wszystko sobie będziesz układać, pracuj sobie jak ta pszczółeczka, jesteś jak ta pszczółeczka tutaj i masz naprawdę wszystko jak tak w swoim tutaj tak poukładane pięknie w tym pudełeczku życiowym i super, tak rób, tak trzymaj, ale chodzi o to, że nie wiesz tego, że bardzo tam gdzieś ktoś chce cię ściągnąć, przyciągnąć, chce cię gdzieś tak do siebie i on uważaj na mężczyznę, jakbyś poznała w najbliższym czasie takiego dziwnego trochę. Jak będzie się podejrzanie zachowywał, bo tu taki jest, no naprawdę coś taka dziwna postać, nie musi być z wyglądu dziwny, ale z zachowania. Tak jakby był jakiś, trochę miał obsesję, mógł mieć na twoim punkcie, albo takie zbzikowanie, albo taką fascynację, może być tak mocno nakręcony na ciebie, jakby mieć takie silne parcie, żeby z tobą, żeby do ciebie, żeby mieć szansę z tobą, że tutaj trochę muszę wam powiedzieć, że troszkę ta grupa ma ostrzeżenie od kart dla was, dla waszego poczucia komfortu, bezpieczeństwa, żebyście dobrze selekcjonowały mężczyzn, których poznajecie, bo może być taki oczadziały zupełnie, całkowicie zanieczyszczony umysł, ma taki inny niż twój, wiesz? I on taką ciężką ma energię, jakąś taką ciężką wibrację i chciałby tutaj, nie wiem, zrobić jakąś rzecz, tak się zaczaić na ciebie, więc zwróćcie uwagę, czy takiego kogoś nie ma, bo jeśli wam to nie będzie pasować, to po prostu od tej osoby strońcie, bo ktoś bardzo jest tobą zauroczony, ktoś jest pod twoim ogromnym wrażeniem tego, co robisz i on chciałby cię dosłownie tutaj skraść, wykraść albo przeciągnąć jakoś na swoją stronę, żebyś ty z nim coś robiła, żebyś ty przy nim była, żebyś ty zwróciła na niego uwagę, a ty nie patrzysz tak bardzo na niego, ty nie wiem nawet, czy wiesz o jego istnieniu, ty jesteś tak zajęta swoim życiem, swoimi sprawami, a on tutaj jakby chciał nawet użyć nie wiem czego, już nie będę wymyślała jakichś rzeczy niestworzonych, nie chcę mówić, ale taka dziwna trochę jest ta postać tego kogoś i ja powiem, że po prostu bądźcie czujne, bądźcie takie ostrożne, jak gdzieś chodzicie też i po ciemku, i wieczorami, i w ogóle gdzieś albo kogoś poznajecie w jakichś takich mrocznych jakichś imprezach, sytuacjach, bo bardzo możesz tak, no to jest tak wzrok, to jest przeszywanie wzrokiem, wlepianie oczu i wszystko w głowie, jak ty wejdziesz, wbije się komuś twoja sytuacja, ty do głowy, to on może tak, wiesz, zwariować na tym punkcie obsesji takiej dostać, że ona, ona, ona i tak chciałby iść na ślepo do ciebie, do ciebie, do ciebie, wkroczyć w twój świat, zdobywać ciebie, chcąc z tobą dojść do takiej, wiesz, konkretnej relacji życiowej, docelowej. Nie wiem, czy by wam się to podobało. Jeśli spotkacie takiego kogoś, komuś, jeśli się on wam będzie podobał i to jego parcie, to jest dosłownie taka inwazja Energetyczna tej osoby, to okej, ale dla tych, którym się to nie będzie podobało, którzy będą się czuły z tym niekomfortowo, to po prostu uważajcie, bo może to być w pewnych przypadkach pozytywne, że no tak zwariował, że tutaj już po prostu konsekwentnie do przodu i jest okej, jeśli się to obu stronom podoba, bo wtedy jest pokazane, że on naprawdę potrafi tak iść, takie ma ambicje, żeby to się spełniło, że to się może udać, że to się może spełnić, ale dla tych, którym się to nie podoba, którzy się obawiają takich ludzi, którzy nie lubią takiej inwazji czyjejś w swoje życie, no to uważajcie i po prostu stronić od tego, żeby was to nie dotykało, bo tutaj jest tak jakby no ten ktoś ma... Żebyś się jeszcze nie napiła przypadkiem czegoś od niego, bo jakby on ci tak chciał, to jest dla niektórych tylko, coś do picia ci dać, takiego, żebyś ty, nie wiem, się w nim zakochała. Na przykład miłosną miksturę ci zrobić, jakiś soczek, coś do picia takiego on by chciał albo pod ciebie, albo tobie, dla ciebie przygotować, zrobić, że taki jest, wiesz, mocno zdesperowany już tutaj, jakby próbował różnych rzeczy. Mógłby próbować. No. Dobrze, wystarczy. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia.